Słuchajcie, korzystając z okazji, że skończyłem trening, a jest już dosłownie ciemno, chciałem Wam pokazać, jak działa ta lampa LEDowa w Bartonie NXT 300, bo wcześniej była żarówka LEDowa. No a teraz zobaczcie, wyłączę światło. Tu tylko latareczka z telefonu i zobaczcie. Naprawdę potężną część terenu rozświeca. Przypominam, ona jest u nas na stanie, 199 zł kosztuje i polecam wymieniać sobie właśnie do Bartona NXT, bo nie dość, że ładnie wygląda, to jeszcze mega fajnie świeci. A my zrobiliśmy 30 minut ósemeczki, ale już zaszło słońce, ciemniutko, już gwiazdy widać. Utrwaliliśmy sobie to, co założyliśmy i powoli do celu. I widzimy się za tydzień w niedzielę już w Hiszpanii.